On się w tobie budzi. Stary, ej. Kurwa, źle z tobą. Cholera, ale zawaliłem sprawę. Lucia jest... To nie twoja wina. Mogłem bardziej... Cicho już bądź. To nie jest dobre miejsce na rozmowy. Cholera, Jaes. Pusty we mnie się budzi. Ekain miał rację. Przepowiednia Dima się sprawdza. Myślałem, że... Ta, też tak myślałem. Ta przepowiednia jest prawdziwa. Jaes. Dobra, nie ruszaj się. Zaraz cię stąd wyciągnę. Nihitroellahain. Rodio, jesteś w stanie iść o własnych siłach? Jakoś dam radę. Zaraz wyślę cię do Anarchium Digrevium. Tam ci pomogą. A co z tobą? Tylko nie mów mi, kurwa, że chcesz się bawić w jakiegoś pieprzonego Don Pedro. Pusty wewnątrz mnie się budzi. Jak ty sobie to wyobrażasz? Przecież Irnes może ci pomóc. Rodio, to stadium ostateczne, na to nie ma ratunku. Tak czy siak, stary, nie pozwolę ci być tu sam. Ekain ciebie zabije.
Słyszysz? Nigdzie nie idę! Oczywiście, że nie idziesz. Nawet nie masz siły. Alvactus Sibirisa Niliskehari Nunata. Adie, Rodio. Fuck! Arwan Blind.
No to mamy mały problem. Co oni robią?
Chcą przybrać drugą formę, tak zwaną poczwarę. Gdy przyjmą tą postać, są naprawdę groźni. Więc nie można im na to pozwolić. He?
Nihitli.
O, Alia, i co żeś zrobiła?
No, mieliśmy ich powstrzymać i z nimi walczyć, tak?
Nie cholera, mieliśmy ich tylko zająć, aby nie zdążyli w tym czasie przybrać stadium poczwary, a Irnes miał wytworzyć portal.
A ja skąd miałam niby wiedzieć, co? Nikt mi przecież nie powiedział.
Nie no, świetnie, no i co teraz?
Teraz to mamy przejebane.
A ten skąd się?
No siema. Łapy precz od niej. Luz, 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 stary!
Rodio, ty krwawisz. Ech, trzeba go zabrać do kręty, szybko.
Nie, nie, ja się czuję dobrze. Nawet bardzo. Muszę wam coś powiedzieć. Siema. <laughs> Ale faza, jesteście tu, co nie? <laughs> Ale beka. O Boże, jakieś dragi mi dali. Ha, ha. Czuję się, jakbym rodził.
A dlaczego on tak reaguje?
Synowie ciemności w styczności z naszymi medykamentami tak się właśnie zachowują. Jak naćpani durnie. Kurwa, ja chcę jeszcze ziomy. <laughs> Ja nie mogę, gdyby Kain dostał działkę, to jego głupie plany poszłyby w pizdu. <laughs>
Jeny, on serio ma grubo.
Ca.
Ej, ej, wy też widzicie nagich elfów?
Możesz iść odpocząć, Tiara. My z Leinarem nakreślimy Rodio parę nowych run.
I dajcie mi jeszcze działeczkę. Wtedy będę miał kopa.
Kopa to ja ci mogę zasadzić.
Potem ja bym chciała zamienić parę słów z Rodio.
No właśnie, kurwa, przecież ja wam miałem coś ważnego powiedzieć. <laughs> Tylko zapomniałem. <laughs>
Idź, Tiara, później do ciebie przyjdę.
Dobre, co?
Będę w bibliotece.
Ty, zakochany kundel, bierzemy się do roboty.
Dobre, co?
Na hali Elor Avars.
No, no, jestem pod wrażeniem. Zdolna tak samo jak matka. Jej też zawsze wychodziło za pierwszym razem. Białą magię opanowała do perfekcji. Pamiętam, gdy przestudiowała całą księgę jednego z bogów niebios, Ahajena.
Zaraz, to jest ich kilku? Myślałam...
Tylko my o tym wiemy. Kain ma wpojone, że niebiosa należą tylko do Alawarcha. I tu się rozczaruje.
No to nie wiem, to chyba dobrze, co?
Ech, ponoć przepowiednia Dima się sprawdza. Są już pierwsze symptomy.
Przepowiednia?
Nic o niej nie wiedziałam. Skąd ją znasz? Kto to była Dima?
Dima jest twórcą kosmosu i rozległej przestrzeni, która jest ponad nami oraz przestrzeni pod Arhanem. Jej dzieło dzieli się na czarny i biały kosmos. Nikt, kogo znam, nie powrócił stamtąd. Dla nas to zbyt dużo, nie jesteśmy w stanie sięgnąć tam nawet umysłem. Dima przepowiedziała zjednoczenie obydwu tych przestrzeni. Czyli
wszystko, co znajduje się pomiędzy, zostanie zmiażdżone. Nasza przestrzeń, Arhan i...
Ziemia.
No dobra, ale tak dokładniej. Kim ona właściwie jest?
To istota spoza całej naszej materii. Tak wielce potężna, że nawet nie jesteśmy w stanie tego pojąć.
Okej. Ale nurtuje mnie jeszcze jedna sprawa. Czytałam moją biografię i nasunęło mi się jeszcze jedno. Jestem córką Argora i Kiery. Byłeś owym Argorem w iluzji, gdzie mnie trzymaliście. W każdym bądź razie nosiłeś jego imię. A teraz proszę cię, Irnes, o szczerą odpowiedź. Kto jest moim biologicznym ojcem? No słucham.
Tiara, ja cię wychowałem, ja nim zawsze będę.
Chcę odpowiedzi na moje pytanie, kłamco! Mów!
Cero Nihilia Gor. Nie mogę ci powiedzieć, córeczko. To by cię zabiło.